Dzień dobry, witam w odcinku z wyzwania budowniczego, które nazywa się Każdy pokój inny dodatek, czegoś tak, nie wiem, ja to tak nazwałam. Także mam tutaj koło fortuny i wypisałam tu wszystkie moje dodatki do Simsów, jakie posiadam obecnie. No i będziemy sobie losować. Także jestem sobie tutaj na działce w Coverdale, bodajże tak się to czyta. I będziemy tutaj budować domek. Także ja najpierw spróbuję zbudować jakąś bryłę. Więc okej, więc wstępnie to chcę coś takiego zrobić. W sensie to będzie jeszcze dużo ozdób, ale taki klimat. Na górze chciałam zrobić sypialnię, do której jest drabinka. Tu chciałam zrobić, nie wiem do końca, czy gabinet? Takie miejsce rozwoju, no gabinet. Łazienka, to jest korytarz, no i kuchnia z salonem, głównie, tak mi się wydaje. Dobra, no to losujemy w takim razie. Pierwszy będzie korytarz, także losuję. Się boję. Fajnie by było. Kompaktowe wnętrza. No dobra, spróbujmy. Tak więc tutaj są przedmioty z kompaktowych wnętrz. Spróbuję coś z tego posklejać, bo zarazem są tu genialne rzeczy, a z drugiej strony no czegoś mi brakuje do tego przejścia bardziej. Nie wiem jeszcze, jak to wymyślę, ale po prostu zaraz wracam. Okej, więc stwierdziłam, że dom ogólnie będzie taki dosyć ciemnawy, więc chyba nawet spróbuję to zmienić. O właśnie, taki ciemnozłoty chciałam zrobić ten dom. Tylko problem jest taki, że w kompaktowych wnętrzach nie mamy ani podłóg, ani ścian, także no będzie to tak wyglądać. Ogólnie to, tak jak było widać, zrobiłam bardziej z tego korytarza salon, no bo kurczę, ciężko będzie, ciężko, także z czego zrobię teraz kuchnię losuję, także proszę. Oaza wystroju. Kuchnia z oazy wystroju. Okej, więc mam tutaj przedmioty z oazy wystroju i myślę troszkę, jakby to <laughs> zrobić. To w sumie mamy grilla, tak więc robię to jakoś z grillem, także zaraz wracam. Więc tak to będzie chyba tylko wyglądało, bo w sumie więcej nic nie wyciągnę.
Ale dałam tutaj z tego lampy to na całość, ale stwierdziłam, że może skoro kuchnia i jadalnia to miały być osobne rzeczy, to może wylosujemy jadalnię osobno, żeby było ciekawiej. Także jestem już tutaj na moim kole <laughs> fortuny i losujemy, co będzie odpowiadać za jadalnię. Wilkołaki! Okej, wilkołaki. Tak więc wilkołaków trochę tego jest. Tak więc próbuję zrobić jakąś pseudo-jadalnię, więc to bardzo śmiesznie wyglądać, ale najlepiej, ale mogło być gorzej. Szkoda tylko, że w kompaktowych wnętrzach niestety tutaj nic nie ma. Także następnym pomieszczeniem jest gabinet. Jestem już przy naszym kole fortuny i losujemy gabinet. Okej, wytworne przyjęcie, dobra, będzie piękny gabinet. Ale ja wiem, że challenge to challenge, ale to naprawdę nie ma prawa bytu. <laughs> Także wylosujmy jeszcze raz gabinet. Okej, mamy być rodzicem. Tutaj mam przedmioty z być rodzicem, także to całkiem fajnie, można z tego stworzyć gabinet. Także zaraz do Was wracam. Okej, więc tak to wygląda, no też nie było łatwo. Ze stołu <laughs> zrobiłam biurko i tak nie ma komputera, więc nie ma różnicy. No, dałam tutaj projekt, tylko żeby coś tutaj było. No i no nie wygląda to pięknie. Ściany co prawda były, ale podłogi już też nie ma. Także przejdźmy do losowania łazienki. Jestem, także losujemy. Okej, uniwersytet. Tam są rzeczy, także poradzimy sobie. Także tutaj mam przedmioty z uniwersytetu. Spróbuję skleić jakąś łazienkę z tego. Tak to wygląda. Liczyłam, że naprawdę <laughs> będzie lepiej, ale to jest tragedia. To wygląda jak koszmar dziecięcy.
Ale okej, zróbmy ostatnie pomieszczenie, czyli sypialnię. Ogólnie problem był taki, że wylosowało mi po raz kolejny wilkołaki. I stwierdziłam, że a dobra, no to kolejny raz to nie, no to zakręcimy jeszcze raz. I dopiero wtedy odkryłam, że można to wykreślać. Także brawo ja. A to mi w ogóle się wszystko zepsuło. Tak więc zrobimy jeszcze raz. Kręcimy o sypialnię. Licealne lata. Tak, to będzie przepiękne. Tutaj mam przedmioty licealnych lat i robię sypialnię. I po zobaczeniu ogólnie tej brzydkiej podłogi, tego wszystkiego stwierdziłam, że są jakieś na ścianę może, o. Stwierdziłam, że w takim przypadku to po prostu, no, spróbuję to jakoś zakryć, ale nie wyszło to zbytnio. No i odpuszczę sobie w takim razie chyba to na ścianę, bo w sumie nic tutaj takiego fajnego nie ma. No może taki ledzik, ale myślałam, ojejku, myślałam, że będzie milion razy lepiej, ale jest tragicznie. Wygląda to wszystko obrzydliwie. Czemu to się w ogóle tak zrobiło? Tutaj nie było podłogi. Już to naprawiam. Tutaj nie było. Da się to jakoś... O! Więc stwierdziłam, że trochę go przyozdobię, ale no, ciężko to uratować. Także to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie i do następnego. Bye!